Witamy. Znajdujemy się w Woli Wodyńskiej. Obecnie jesteśmy przy cmentarzu żołnierza Wojska Polskiego. No i zapraszamy na film.
W dniach 13 i 14 wrzesień 1939 roku pod Wolą Wodyńską poniosło śmierć około 240 żołnierzy tej ziemi.
W zakończonej bitwie mieszkańcy Woli Wodyńskiej zebrali ciała poległych, które spoczywały tutaj 3 dni. Niemcy nie pozwalali ich stąd zabrać. Niektórzy żołnierze dogorywali jeszcze tutaj przez cały następny dzień po całej tej rzeźni. Niemcy nie pozwolili nawet przynieść wody mieszkańcom, żeby dać się napić tym żołnierzom. I to było dokładnie w tym miejscu, gdzie jesteśmy w tej chwili, na miejscu tego cmentarza. A nie byłoby tego zajścia, nie byłoby tej rzeźni, gdyby nie to, że naszemu zwiadowi nie chciało się dokładnie sprawdzić terenu, a jeszcze na dodatek zdrada miejscowego młynarza. Przejdziemy, może zobaczymy pozostałości po tym młynie, jeżeli w ogóle zostały, prawda? I przejdziemy się tą drogą, zobaczymy, jak to wygląda, bo droga się od tamtych czasów w ogóle nie zmieniła, także
No,
zapraszamy. No tak jak ta droga teraz wygląda, to podejrzewam, że przed wojną było identycznie. Tak samo to wyglądało.
Taka sama była.
Może lasu nie było.
Zwykła leśna droga.
Może lasu nie było, ale
Nie, lasu na pewno tutaj nie było.
cofamy się w tej chwili do 13 września 1939 roku. Tutaj są jakieś fundamenty domu.
Fundamenty.
Prawdopodobnie to był ten dom, z którego gospodarz chciał podawać wodę poległym, którzy tutaj byli rozsiani na całym terenie. Cały ten teren był usłany trupami poległymi i rannymi dogorywającymi. Jakiś ciekawy fundament domu. Widać, że bardzo stary.
Tu tutaj z tego domu podawał gospodarz wodę.
Znaczy prawdopodobnie z tego domu właśnie gospodarz mógł podawać wodę naszym żołnierzom. Czy podawać? Podawać to jest dużo powiedziane, bo Niemcy nie pozwolili.
Próbować podać.
Niemcy! Proszę nie mówić szkopy, ani naziści, tylko Niemcy.
No naziści tam nazwę przeżyło, to Ukraińcy.
Chociaż szkopy to jest bardzo dobre określenie. Kamienny fundament, czyli bardzo stary dom tutaj był. Bardzo mocno zarośnięty. O, tutaj nawet wejście było do tego domu.
Tak.
Schodek widać.
Wchodzę do środka domu. A to był malutki domeczek.
Bardzo malutki.
No taki, na jaki było stać wtedy ludzi.
Na tamte czasy. Tutaj też jakiś może by tutaj być mógł komin.
Komin, no.
W tym miejscu.
Tak, to mógł być komin.
I tak, i dwie izby były. Tutaj, tu było przejście do drugiej izby.
Malutka. Tam pewnie była izba mieszkalna, czyli pokój, a tutaj pewnie była kuchnia.
Kuchnia i izba.
Od razu wejście do kuchni z dworu pewnie, co?
Prawdopodobnie w ten sposób było.
No dobrze. To co, idziemy zobaczyć, co zostało z tego młyna, tak?
Tak jest.
I to jest droga, którą szli nasi żołnierze do Woli Wodyńskiej. Widzę, że tutaj jest jakaś pozostałość betonów.
To chyba z pola.
To jest pozostałość po ogrodzeniu, proszę pana.
<laughs> Chociaż.
To jest pozostałość po ogrodzeniu i to może być pozostałość po ogrodzeniu tego młyna.
Ale to chyba.
Tak, bo to było tutaj, to było całkiem niedaleko.
No, widzimy pozostałości tego młyna. Akurat nie jest tutaj coś szczególnego, żeby się coś podniecać widokiem tego. Są tylko jedynie kamienie. Kamienie, betony.
Nie wiem, albo
Prawdopodobnie to było gdzieś tutaj na wzniesieniu, tutaj było gdzieś ten młyn postawiony, no i
Ogrodzenie.
to jest
zepchnięte wszystko w
Pola w dół.
prawdopodobnie fundament, bo to jest jakaś, widać, że to betonowy jest. Prawdopodobnie albo fundament, albo w ogóle część ogrodzenia, bo to na fundament to nawet jest za cienkie. Ale ten młyn gdzieś tutaj musiał stać, prawda?
Także widać, że tutaj były jakieś prace polne wykonywane, ziemia została ściągnięta. I ściągnięte zostało z pola to, co zostało po tym młynie tutaj. Jakieś tam szczątki. Ale tutaj mieszkał ten zdrajca, który zdradził. A to już mieli bardzo niedaleko, bo zaraz tutaj za tą górką, gdzie jest ten las, to już siedzieli niemiaszki z karabinami i czekali na naszych. Nasi tylko się wyłonili tam, gdzie jest teraz cmentarz i się zaczęła rzeźnia.
No ale niestety naszym zwiadowcom nie chciało się zobaczyć, co jest za górką. A za górką stacjonowali wtedy Niemcy.
To była zasadzka.
Tak.
Oni się tam usadowili i później jak nasi doszli, to nasza kolumna doszła tam, to mieli naszych jak na dłoni po prostu. Teraz już te górki zostały zniwelowane. Ale...
Bo tutaj w 39 tutaj nie było tego lasu. To jest młody las posadzony.
Tak, tak. A może był. Tylko został wycięty i posadzony na jego miejsce młody. Nie wiadomo. Teraz już się tego nie dowiemy. Jesteśmy w parku, idziemy do dębu Sławoj, opasanego gąsienicą.
Znajdującego się w Woli Wodyńskiej.
Od jakiegoś pojazdu gąsienicowego.
Ten dom wcześniej był w środku wylewany betonem.
Tak.
Żeby się nie kłamał.
Po całym zajściu w tej bitwie, w tej rzezi, to tutaj podobno Niemcy sobie urządzili teatrzyk. Byli bardzo zadowoleni z tego, co tam zrobili. Generalnie to jest tak, że tutaj dużo hipotez jest na temat tego dębu.
Daj Adri trochę ten.
I jedni mówią, że on był po wojnie przepasany tą gąsienicą z jakiegoś pojazdu, niemieckiego pojazdu pancernego, których tutaj zostało dużo na tym terenie. Inni mówią, że przed wojną. Jeszcze inni mówią, że znaczy nawet w źródłach pisanych gdzieś znalazłem, że to jest łańcuch od gąsienicy od tego ciągniku Staliniec. Mogło...
To jest ten ciągnik do...
Nie, to jest zwykły ciągnik taki gąsienicowy Staliniec do prac polowych, no nie? On był używany, chyba przed wojną był produkowany.
Mhm.
Ale to nie jest od Stalińca, bo ja oglądałem zdjęcia Stalińca. I to nie jest łańcuch od Stalińca. Kiedyś ktoś jeszcze mówił, że to był łańcuch od gąsienicy od czołgu Renault FT-17.
To już by było bardziej prawdopodobne. Ale oglądałem ostatnio też gąsienicę od czołgu Renault FT-17 i to też nie jest ta gąsienica. Pomimo to, że tutaj, że czołg miał jeszcze nakładki, ale to nie jest ta gąsienica. A szkoda, bo kawał fajnej historii by było. <clears throat> Jeszcze miałem szczęście stać przy tym dębie, jak był cały.
A co mówi, że był wylewany betonem w środku?
Tak.
W środku był wylewany betonem ze względu, żeby on się nie rozszedł na boki, ale tak,
Nawet jeszcze chyba coś zostało z tego betonu.
ale że zaczął on już wtedy.
Halo, proszę się pokazać. Dzień dobry.
Witam. Witam Państwa.
<laughs>
Niezła luka.
Niezła.
No.
On wtedy, jeżeli
Można się schować przed deszczem.
No tak średnio bym powiedział.
on jak był wtedy wylany betonem, to on zaczął wtedy gnić i...
Próchniał, no próchniał. Ale powiem wam tak, że jak ja tu byłem jeszcze w tamtym roku, bo on w tamtym roku był cały. Miał takie piękne, piękne dwa konary.
Tak? To niedawno chrupnął?
I ta strona po mojej lewej stronie była stroną żywą, a po prawej był martwy. I jak wiatr zawiał, to tak pięknie było widać, jak on sobie na dole tam chodzi. Tu już po prostu był tak zbutwiały, że było widać, że na tych pęknięciach tutaj wszędzie było widać, jak on sobie pracuje. Jedna strona tylko była żywa, która go utrzymywała. No i najprawdopodobniej pewnie ta spróchniała strona pierwsza padła i pociągnęła za sobą tą żywą stronę, bo tu nawet widać, dwa konary obok siebie leżą. Widać, że jeden jest w środku zmurszały, a drugi jest w miarę jeszcze był zdrowy.
Ale tak jak tutaj, Radku, możemy zauważyć, on jest jakiś podpalany.
Tak, tak, bo jakieś barany urządzili sobie tutaj w środku, w tym dębie ognisko. I to był jego gwóźdź do trumny. Brak słów na tych ludzi, którzy to zrobili. To już ładnych kilka lat temu było. On jeszcze później żył trochę po tym spaleniu, ale
No to powiem Ci, że on ma naprawdę bogatą historię, bo od samego początku, jak nie wylewano w niego beton, to później, tak jak widzimy na załączonym filmie, Jest gąsienica wokoło niego, a jeszcze innym razem został podpalany, także on ma, no, nieciekawy swój żywot ma.
No. No, a o tyle ciekawsze, że to jest drzewo, które pamięta jeszcze Napoleona i pewnie jeszcze więcej cudeńków pamięta, no nie? I rozbiory Polski i tak dalej, kurczę, kawał historii. Kawał historii. A ja już miałem nadzieję, że gdyby to była gąsienica od czołgu Renault FT-17, to bym tutaj dotykał też historię bitwy polsko-bolszewickiej 1920 roku.
Dotykasz historii.
Ja wiem.
Mi to się wydaje, że to jest od Deta ta gąsienica.
Tego nie wiem. Ale może tak być.
Ale
To jest dyskoteka.
zwróćcie uwagę, jak już ta gąsienica, jak już się wpięła w ten dom.
Tak, to on był jeszcze przed wojną opasany tą gąsienicą. On przed wojną był taki sam na grubość jak w tej chwili.
Jeszcze zodło PRL.
No. <clears throat> On był opasany tą gąsienicą przed wojną i jeszcze zobaczcie, jak pięknie ją zaczął oblewać tą gąsienicę.
On był żywy jeszcze, zanim go opasali.
Tak.
Ogólnie tu niezły jest drzewostan w tym parku.
No park jest fajny.
Same dęby.
Także tutaj jeszcze chyba niemiaszki sobie nawet i teatrzyk urządzili. Jakąś imprezę po tej rzeźni. Ja jestem tylko ciekaw, jak długo on jeszcze tutaj postoi.
No, z tego co wychodzi, on na razie postoi, czy ta gąsienica zostanie zezłomowana, to nie
Przy polach.
Nie, nie, na pewno nie.
wiemy tego.
Na pewno nie. No będzie stał dotąd, dopóki się nie rozleci, no nie, dopóki nie spróchnieje całkowicie. Bo żywy to on już raczej nie będzie. No i to by było na tyle. Dzięki.